Witam na kanale Kierunek Wnętrze. Dziś podejmiemy współcześnie ważny temat. Kryzys współczesnej cywilizacji. Co zrobić, gdy świat się wali, a ty masz przetrwać? Wyobraź sobie, że budzisz się rano i świat, jaki znałeś, już nie istnieje. Wszystko jest szybkie, spolaryzowane, zalane informacją. Wojny, kryzysy, lęk, samotność w tłumie. Brzmi znajomo? Właśnie w takich chwilach warto sięgnąć po głębie. Nietzsche, filozof kryzysu i odwagi, nie przynosi gotowych odpowiedzi, ale stawia pytania, które potrafią wstrząsnąć duszą. I o tym będzie ten film. Jak myśli Nietzschego mogą pomóc ci odnaleźć siebie w świecie, który się rozpada. Część I. Upadek starych bogów. Nietzsche pisał o śmierci Boga, nie jako prowokacji, ale jako diagnozie czasów, w których dawne wartości tracą sens. A teraz rozejrzyj się. Jakie wartości naprawdę nami kierują? Pieniądz, liczby, lajki, pozory. Nietzsche pyta, co dalej? Co zrobisz, kiedy stary porządek przestaje działać? Część drugi. Nadczłowiek nie jako tyran, ale jako twórca. Wbrew pozorom nadczłowiek Nietzschego to nie pan i władca. To człowiek, który potrafi przejść przez ruinę i nie zgubić siebie. Nie ucieka w cynizm, nie poddaje się rezygnacji. To ten, kto mówi, skoro wszystko się wali, ja zacznę budować, od nowa, po swojemu. To odwaga bycia sobą, nawet gdy nikt tego nie rozumie. To wolność, która zaczyna się w środku. Część trzeci. Duchowe zubożenie versus siła ducha. Dziś uczy się nas, że trzeba być szczęśliwym. Ale Nietzsche pokazuje, że nie o to chodzi. Chodzi o to, by mieć siłę, gdy szczęście znika. Gdy cierpisz, nie znaczy, że przegrywasz. Może to moment, kiedy dojrzewa twoja siła. Zadaj sobie pytanie, co robisz, gdy świat nie spełnia twoich oczekiwań? Czy wtedy masz jeszcze w sobie tak dla życia? Część czwarta. WolaMocy jako akt tworzenia. Nietzsche nie chce, byś był doskonały. Chce, byś był twórczy. WolaMocy to nie dominacja. To decyzja, nie wiem, co będzie jutro, ale dzisiaj mogę coś zrobić. Napisać tekst. Pogodzić się z kimś. Stanąć w obronie prawdy. Zrobić pierwszy krok. To wszystko jest wolą mocy. Tworzeniem w czasie zniszczenia. Teraz zatrzymaj się i zapytaj, co we mnie nie zgasło? Co chcę ocalić, nawet gdy reszta przestaje się liczyć? Co mogę zbudować z własnego chaosu? Komu mogę pomóc, bo sam kiedyś byłem w tym miejscu? Jak mogę przestać być biernym widzem i stać się twórcą? Te pytania nie są łatwe, ale są prawdziwe. I właśnie dlatego warto je sobie zadać. Ten film to nie wykład, to zaproszenie do odwagi, do tego, byś nie był tylko trybikiem. W świecie pełnym hałasu i strachu będziesz jak latarnia, która świeci, bo wie, kim jest. Nawet w burzy. Nietzsche nie da ci pocieszenia, ale da ci narzędzia i może to wystarczy. Jeśli ten przekaz cię poruszył, udostępnij go dalej. Może ktoś właśnie tego teraz potrzebuje. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.